Niejednokrotnie, tyle że naprzeciw nich robiący takie drobne kroczki do przodu TI Fluid najpierw nawiązał walkę z przeciwnikiem, z piekarnią Jasiek, potem z Maksymilian Widuch. Zabrał mu jednak piłkę Marcin Zacharek. Świetnie poradził sobie z Przemysławem Pieleszem, ale po przejął piłkę Feruga i gdyby tylko udało. Ale w prosty sposób kreują kolejną okazję na gola dla Fluidu piłkarze ABB i teraz okazja, prezent od przeciwnika już wykorzystany w przypadku Fluidu, bo właśnie od takiego rezultatu zaczęły się ich kłopoty we Fluidu, obijając słupek bramki Grygierczyka. To już jednak historia, rusza kontratak Fluidu, mógł go trochę lepiej kończyć. Teraz z kolei Daniel Feruga do Daniela Hanzlika. Hanzlik, to nie był strzał, a oddanie piłki do Kleibera. Kleiber wyłożył ją Danielowi Ferudze. Teraz próbują wrócić do gry piłkarze. Przemysław Grygierczyka, tym, który próbował go zaskoczyć, był Marcin Kubiczek. Teraz z kolei muszą uważać gracze ABB, bo szykuje nam się okazja na 4-0. Kastelik lewą nogą, efektowna parada Grygierczyka, ciągle jest 3-0, ciągle pograli sobie tam w tym lewym narożniku gracze ABB, ale teraz nadziewają się na kontratak. Zobaczymy, co zrobi z tym Daniel Feruga. Trochę przekombinowali w tym wszystkim gracze, nie spożytkowali tej przewagi, przez co sami muszą gonić za akcją przeciwnika, a przeciwnik trafia po raz czwarty, Kleiber. I jest 4-0. Czasami nie mają dość gracze Fluidu, teraz musi powalczyć, żeby stracić piłki Maksymilian Widuch, no ale nie traci w dodatku, inicjuje atak swojego zespołu, po którym bliski zdobycia bramki był Szymon. Odegrania Daniel Feruga, w dodatku stracił piłkę w prosty sposób, to była szansa dla ABB. Michał Szewczyk, zobaczymy, czy odda strzał, nie, wycofał w kierunku Konrada Forczmańskiego ze swoim przeciwnikiem. Ale znowu efektowne, tyle że nic z tego wtedy nie wynikło. Wynikła za to okazja na gola dla ABB. Teraz już ABB rusza z kontrą 2 do 1, no 2 na 1, piłka między nogami Kleibera. Teraz w końcu pograli sobie gracze ABB. Kubiczek prawą nogą jeszcze raz w Hanzlik. Hanzlik zbiegł do prawej strony boiska, do prawej nogi uderzył.
No a teraz mamy 5-0 dla TI Fluidu z najbliższej odległości piłkę do siatki pakuje Szymon Fołta. Romanienko pobrał z Danielem Hanzlikiem. Teraz piłkę miał już Maksymilian zrobić teraz zawodnik ABB. A tymczasem Fluid zdobywa gola numer 6. Rywala gracze Fluidu, bo oni mają wynik 6-0. Nawet jeśli nie wyjdzie raz, to może wyjdzie drugi. Teraz mieliśmy faul. Daniel Feruga kontra Sebastian Drach. Feruga mocno w środek małej przecież bramki, ale to było skuteczne. To daje siódmego gola ekipie TI Fluidu. Teraz może będzie ten gol honorowy dla ABB. Wreszcie dobra okazja oddania strzału na bramkę rywala. Za to z kontrą Fluidu Romanienko za moment może być 8-0, ale wybija bilansu bramkowego po 5 seriach. 3 punkty na pewno po tym meczu Fluid sobie przecież dopisze. Znowu muszą się bronić. Kleiber niecelnie. Ważne dla TI Fluidu jest po prostu to, że odnoszą pierwsze zwycięstwo w tych rozgrywkach. Zwycięstwo absolutnie przekonujące. 7-0 z ABB, ABB pogrążonym w kryzysie, ABB czekającym wciąż na choćby pierwszy punkcik w zmaganiach Zimowej Ligi Biznesu. Najpierw czuliście się pewnie jak ABB po dzisiejszym meczu, tak było dwa razy, potem nawiązanie jakiejś tam równorzędnej walki z rywalem, pierwszy punkcik i dzisiaj takie prawdziwe przełamanie.
Tak, to jest prawda, w końcu udało nam się zdobyć 3 punkty. Jak widać 7-0 na 0 z tyłu. Sytuację w końcu potrafiliśmy wykończyć. Z tyłu też było dobrze. Pierwsza połowa wydaje mi się, że pod naszą kontrolą. W drugiej połowie coś więcej ABB daliśmy pograć. No ale 7-0, 3 punkty kolejne, powiedzmy pierwsze 3 punkty, ale kolejne punkty na naszym koncie.
Absolutnie zasłużone, dzisiaj nie popełniliście tego błędu, co w niedzielę chyba, tam się to też dobrze zaczęło układać i jakiś moment dekoncentracji i trzeba było odrabiać.
Tak, no brak tej skuteczności ostatnio, plus jakieś dwie głupie bramki, no i remis 5-5.
Na co stać w tych rozgrywkach drużynę, która potrafi przegrywać bardzo wysoko, a potem odprawić z kwitkiem kolejnego rywala 7-0?
Na wszystko, wszystkiego można się po nas <laughs> oczekiwać. No będziemy walczyć w każdym następnym meczu o te 3 punkty, no i oby się udawało.
Dzięki, powodzenia i gratulacje za dziś.